Witajcie w kolejnym odcinku, a dziś odcinek z duchem muzycznym towarzysza Tito, czyli z byłej Jugosławii, z Serbii. Zapraszam na odcinek.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Czy ta wystawa nie jest zachęcająca, żeby odwiedzić ten sklep? Dobry dan, czyli księgarnia. Ale czy są płyty winylowe? Nie ma. Smykamy dalej. Yy, trzeba być idiotą, tak jak ja, yy, żeby pomylić drzwi. Wszedłem do księgarni, yy, pomimo że drzwi były obok do sklepu z winylami. Więc już jestem, więc zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Proszę bardzo. Artyści tutejsi. Trochę klasyki. Bielodogmę. Coś na pewno muszę przywieźć stąd, żeby zrobić audycję w radio. Jak z cenami, moi drodzy. trzydzieści sześć złotych to jest tysiąc dinarów. Więc sobie łatwo przeliczyć. Akurat tutaj wjechałem na półę, gdzie są artyści z tego regionu. Nie wszystkich znam. To, co pamiętam i czego szukam, to szukam. Słyszę moją żonę, która idzie. A wchodź sobie do sklepu obok, tak? Josipa Lisac. Jak ktoś słucha mojej audycji, to ją słyszał. Bo już ją grałem w Bemowie też. Więc y, sami wiecie, że to są moje klimaty, trochę te bałkańskie. O, coś co u nas jest rzadkie, a tutaj jest, zobaczcie, Laibach. Laibach jest ze Słowenii. Poznałem tego gościa kiedyś. Fantastyczny skrzypek, Nemanja.
No jest tego dużo. Zobaczcie. Zobaczcie, w soundtrackach limitka doktor No. Nie widziałem u nas jeszcze takiej wersji. Barbie widziałem, pewnie wy też. To jest nowa seria właśnie Indiana Jonesa na reedycji. Sklepik vintage i płyty. Ale wszystko jugosłowiańskie. Ale nie, nie jugosłowiańskie, ale no to już epokowe. Większość artystów nie znam. To, co znam i znajdę w dobrej cenie, to biorę. Ceny, jak widzicie, trzy tysiące dinarów, półtora tysiąca dinarów. Więc jak na kraj taki niezbyt zamożny, jakim jest Serbia, to myślę, że sporo. No ale fajne rzeczy są w tym sklepie. Zaraz wam pokażę, co jeszcze. Duży upał dzisiaj w Belgradzie, więc yy, myślę, że ta czapka mi się przyda na poszukiwanie płyt winylowych. Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Zobaczcie, jaka suszarka do włosów. Myślę, że dla mnie też idealna. Good for me.
Ja, ja. Samo vi slikaj.
<laughs> Proszę bardzo, jaki piękny płaszcz. Wojskowy jeszcze z metką. Kurczę, gorąco, jakby normalnie diabeł napalił w piecu. A jeszcze e, według informacji, no to miał być tutaj sklep z winylami. Okazał się to sklep muzyczny z gitarami, więc jakieś nazewnictwo w Google było nieprawidłowe. No idę szukać dalej, kurczę, no miasto piękne, pogoda cudowna. No cóż, zobaczymy, co jeszcze złowię. Maszeruję, maszeruję ulicą Puszkina, bo podobno tutaj się mieści sklep słynnej wytwórni Jugoton, gdzie można kupić płyty winylowe, więc no nie mogłem nie odwiedzić takiego miejsca. O, mam zielone. Idę, bo mam zielone. Dobra. Uff. Jestem już prawie przed sklepem.
Tak wygląda z zewnątrz. No cóż, wchodzimy. O, jaka piękna koszulka. Hello. Płyty C D. Proszę bardzo. Okej, ale mnie interesują winyle, więc y, zaraz zobaczymy, co jest ciekawego. I wam pokażę na końcu odcinka, bo jest tego trochę. Tak więc yy, trafiłem do tego sklepu jednego z Jugotonu, torba płyt jest. Jeszcze jeden sklep po drodze odwiedziłem. Też coś tam udało mi się zdobyć. No ale to już na pewno nie będę pokazywał wam teraz na ulicy, tylko pokażę wam to już spokojnie, jak wrócę do domu. Ale myślę, że to jeszcze nie koniec niespodzianek, więc oglądajcie do końca. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać y, wielkość tego sklepu. Zobaczcie. Wszędzie są płyty. Samego ex Yugo. Kilka skrzynek. Pięknie wszystko pokatalogowane. Naprawdę sklep robi ogromne wrażenie. A jak z cenami? Moi drodzy, trzy tysiące sześćset dinarów. Wydania stare, nowe. Jest naprawdę grubo. Chciałem wam coś pokazać w sklepie z Muzeum Historii Jugosławii, że też można kupić płyty winylowe w tym muzeum. No ceny nie są zbyt tanie, bo pięć tysięcy dinarów, zdecydowanie drożej niż na mieście. Ale takie oto rzeczy. Czyli Serbia winylem stoi, można powiedzieć. Proszę bardzo, jaki muzyczny akcent w Muzeum Historii Jugosławii. Złota płyta. dwudziestego piątego maj tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, jak widzicie, dla pianisty Iwo Pogorelicia. Te płyty można na starociach dostać, kiedyś też kupiłem, ale taka pamiątka, złota płyta z muzy.
A tu też inne płyty. Ale bardzo fajna pamiątka i akcent polski. I taki akcent też gramofon Nikola Tesla, pięćdziesiąty dziewiąty rok. Telewizorki oczywiście.
Pošto vida po lista pogledam isto.
Ok. Spacerując sobie głównym deptakiem Belgradu. Zobaczcie, taki kramik, poustawiane płyty. Szukam jednej płyty, pan mi pomoże, może będzie, znajdzie.
Neki Senad od Bosne.
A, okej.
Senad od Bosne.
Nie znaj.
Srđan, Čuturilo,
Ki.
Ljubaš. Plačanje predano dobro. Zuma. Ne znam Best. Josipa Lisac.
Josipa.
E, to je najbolji album Danas jedna ljubavi.
Josipa. Ja, ja znam. Ja mam.
To je najbolji album. Samo nemam spoljašnju. Sad ću da imamo, ima ovdje još jedna grupa, More.
A.
More Records.
Okej.
Ex U. Josipa. Riblja čorba.
Ja znam.
Srebrna krila.
Bora, Riba Czorba.
Generacija, jest, jest, generacija pet, uh, Parni Valjak, posljednja igra Leptira, jest, Buldožer, da, u Škripcu.
Parni Velje, nie. Popularny w Polonii. Buldożer.
Prvo je Ljedušić, Riblja čorba, Lucky Pingvini, to ne znam šta je, Tišina, Srebrna krila, Vajta, Buldožer ponovo, Boško Jašić, Ključ, Slabinac, Parni Valjak, prvi album njihov.
Buldożer.
Onda, šta još ima ovdje dobro, Susret sve, Ruž, Ljudice, nešto znači, Crnogradski biseri, Novi Jadrana, Loba, ovo je, a, kako se zove ona grupa, Hleb i sol, Dobić,
Pan ma, zobaczcie.
Magazin, Time, ovo je dobro. Time,
Metalmania.
da, da, slobodno gledaj ti, gledaj ti, da.
Kiss.
Ja nešto smeta.
To była ta różnica właśnie, że w Jugosławii były płyty.
Znači, ovo je to sa strane. Imamo ovde klasiku i narodnu.
W Jugosławii właśnie były płyty. A u nas ciężko było.
E, imamo ovo, jel ovo na poljskom nešto?
Tutaj pan też ma.
Excuse me. Maybe Polish.
A, krajobraz z tęczą.
No.
Pan mi próbuje tutaj książkę sprzedać. Krajobraz z tęczą.
Tisuće. Thousand dinara.
Zobaczcie.
To nešto znači.
The Clash. Guns N' Roses.
Traže grupu film. Jel imaš? Pokaži šta imaš od filma.
Film interes.
Da.
Evo šta
Bielodogmę.
Roma, Žene, Jug grupa, Žene, Bijelo dugme, Bijelo dugme, Bijelo dugme, Parni valjak, Goran Bregović, evo sve ćemo da nađemo, evo,
O, jest, Jura Stublić.
A, film, da kaže film.
Znaleźliśmy. Co pan tu ma jeszcze?
to je Žarko Rundek, taj bez žomota.
O. Pan ma jeszcze pierwszy buldożer.
Inače, to je crni buldožer, da ste vidjeli prije.
Bielodogma. Elektryczny orgazm. Ej. Zobaczymy. Jakieś Elvisy, David Bowie, Ironi i Ganzi. Wszystko co dobre się kończy, ale taka duża torba płyt wraca ze mną do Polski i za chwilę wam je pokażę, więc teraz się będzie działo, więc nie wyłączajcie YouTube'a, tylko oglądajcie dalej. Wyjazd mogę podsumować, że był winylowo udany. Zdecydowałem się, zaraz zobaczycie, na zakup praktycznie tylko i wyłącznie muzyki z tego regionu. No, raczej płyty to będą nowe, w sensie reedycje, dlatego że jednak stare wydania trzymają cenę, a ja nie miałem jakiegoś takiego ciśnienia, parcia, żeby to posiadać w pierwszych wydaniach, więc pokazuję, co przywiozłem. Moi drodzy, Zlatko Dach, Powratak, to jest taki hard rock z folkiem, też trochę taki progresywne granie. Album z dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, mówię oczywiście o reedycji, oczywiście nakładem Tutaj Diskosa, no i wydanie chorwackie, więc ląduje to u mnie na półeczce. Jeszcze nie otwarta ta płyta, tak jak widzicie, bo po powrocie nie miałem czasu jeszcze ich posłuchać, więc czekają cały czas. Tutaj już podnoszę Dino Dwornik, wydanie Deluxe, taki edition Deluxe, płytka z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to można powiedzieć, że dość świeża. Co to jest? To jest taki elektro-funk, można to określić. Myślę, że w najbliższym czasie pewnie ten artysta zagości w Radiu Bemowo, w mojej audycji Vinyl Shark. Zresztą dużo tych płyt, które dziś za chwilę Wam pokażę, które ze mną przyjechały do Polski, zagości w mojej audycji Vinyl Shark w Radiu Bemowo. Więc tradycyjnie słuchajcie w każdy wtorek od szesnastej do osiemnastej. No trochę teraz będzie tej muzyki ex Yugo, więc kto lubi takie klimaty, no to tym bardziej zapraszam do słuchania audycji. Kolejna rzecz to jest zespół Eplay. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. To jest serbski zespół. Bardzo fajne takie rockowe granie, trochę można powiedzieć new wave, new wave, indie rock, no takie pomieszanie styli z fantastyczną wokalistką i basistką zarazem. To jest taki mini album ich z dwa tysiące dwudziestego roku, wydanie serbskie. Kurczę, no powiem Wam szczerze, że szukałem jeszcze kilku ich innych płyt, bo ja bardzo lubię ten zespół, ale niestety tylko udało mi się jeden winylek ich dostać, no i oczywiście jest już ze mną. Kolejna rzecz, tutaj sobie odłożę tą płytkę, to jest, moi drodzy, dwa tysiące dziewiętnasty rok, wydanie chorwackie, Tihomir Pop Asanowicz. No jeśli ktoś słucha mojej audycji w Bemowie, o której wcześniej wspominałem, to już ten artysta się pojawiał w mojej audycji. To jest taki funk z jazzem, fantastyczne granie, tylko że inny album oczywiście się pojawiał. Tutaj, tak jak widzicie, te albumy jeszcze nie pootwierane w folijkach. Bardzo fajne wydawnictwo na dwóch longplayach. No, myślę, że też szybko trafi na talerz, bo bardzo lubię tego artystę, więc nie omieszkam go jak najszybciej odsłuchać. Kolejny album to już będzie wokalistka ex Jugosławia, która też już gościła w mojej audycji, ale też z innym albumem. Ten album widziałem kiedyś w sklepie płytowym w Warszawie, ale kosztował ponad dwieście złotych, więc się nie zdecydowałem. Tutaj zapłaciłem, uwaga, w granicach pięćdziesięciu złotych za nóweczkę. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, wydanie chorwackie, bo to jest słynny Jugoton, czyli Croatia Records obecna. Fantastyczna wokalistka, jak ktoś nie zna, to bardzo polecam.
Jak się nie mylę, to chyba pochodząca w ogóle z Sarajewa, gdzieś z Bośni na pewno. No i kolejna rzecz, tutaj, którą Wam już chcę pokazać, no to dwa tysiące dwudziesty rok, też wydanie chorwackie, Croatia Records. To jest dość nowa rzecz, Sanja Ilić i Balkanika. Projekt kilkukrotnie gościł w Polsce, miałem okazję widzieć. Bardzo fajne granie. To byli też przedstawiciele na Eurowizji dwa tysiące osiemnastego roku, jeśli chodzi o reprezentację Serbii. No niestety wokalista, lider, znaczy nie wokalista, lider, główny kompozytor zmarł bodajże w czasach kowida, w okresie kowida. No szkoda. To jest taki folk z elektroniką, ale to nie jest ten taki upa-upa, to można określić turbo folk, taki kojarzący się z Bałkanami. No to są fajne te kompozycje. Polecam. Bardzo taki dynamiczny, fajny zespół i fajne granie. Jeszcze Wam powiem o cenach. To tak, stare płyty no, trzymają ceny. One, te pierwsze wydania epokowe, yy, trzymają cenę, <laughs> powtórzę się, ale one jeszcze nie są jakoś zabójczo drogie, jak na takie nasze zarobki polskie, warunki. E, aczkolwiek e, no, w okolicach tam od dwustu złotych w górę do trzystu za dobre wydanie z sześćdziesiątych lat, jak oglądałem płyty. E, co jeszcze? Nowe płyty, no to są w granicach od pięćdziesięciu złotych do siedemdziesięciu złotych, e, jeśli chodzi o podwójny album, tak zwane dwa long playe. E, fajne one są, wyda-, wydania są bardzo fajne, e, czy to na gatefoldzie, czy z jakimiś fajnymi dodatkami. I generalnie, tak jak zauważyłem, Belgrad mocno winylem stoi. Ja tylko odwiedziłem przez te kilka dni kilka sklepów. Tych sklepów jest dużo, dużo więcej. No ale czas nie pozwolił, no i pogoda, bo było po prostu tak gorąco, że, że nie dawało się rady za bardzo przemieszczać też, tak. A Belgrad nie jest małym miastem, więc te sklepy, które były tak w ścisłym centrum, które były w moim zasięgu, no to widzieliście, odwiedziłem, a te już w, na innych dzielnicach czy po drugiej stronie rzeki, no to już sobie po prostu odpuściłem, ale mam nadzieję, że wkrótce będzie okazja i znów tam zagoszczę. A jeszcze korzystając z okazji, to pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie. Jestem ciekaw Waszych opinii, czy takie vlogi z wyjazdów też są fajne, czy tylko starocie, czy może jeszcze chcielibyście coś zobaczyć. No i pokazuję to, co jest już na sam koniec. Jedna płyta epokowa, pewnie się domyślacie, bo oglądaliście od początku ten odcinek, co to może być. Jest to Jura Stublić i grupa Film, wydanie jugosłowiańskie, dokładnie Jugoton, ten klasyczny, oryginalny Jugoton, osiemdziesiąty trzeci rok.
Płytka oczywiście ma zachowaną, oryginalną jeszcze taką kopertę, wkładkę. No fajnie. I ta płyta, tak widzieliście, została przeze mnie kupiona na ulicy i ona kosztowała mnie dokładnie, uwaga, trzydzieści pięć złotych, więc w ogóle kwota naprawdę nieduża. W Polsce jej nie mogłem znaleźć. Gdzieś na Discogsie, jak próbowałem ją wcześniej kupić, to ona kosztowała gdzieś w granicach, to jest nawet w niezłym stanie, w takich stanach V G, tak od dwudziestu euro w górę. No ale teraz już ją mam za wiele, wiele mniej. I ostatnia rzecz, to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok i takie podwójne wydawnictwo na dwóch płytach singli z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt Bijelo Dugme, czyli zespołu pierwszego, jak się nie mylę, Gorana Bregowicza. Generalnie jak ktoś kojarzy ten zespół i chciałby kupić taką płytę epokową na winylu, to tam były bardzo tanie. Ja już się nie zdecydowałem więcej kupować płyt, no bo osiem przywiozłem, więc sporo uważam. No też bagaż się liczył, bo nie miałem jakiegoś <laughs> nadbagażu. A w Polsce jednak Bijelo Dugme cieszy się jakimś takim kultem i te płyty ich są bardzo drogie, epokowe oczywiście, te jugotonowskie. No ale można też kupić reedycję, z której się można cieszyć tak jak ja. A tymczasem to już jest koniec. Zapraszam Was na kolejne moje odcinki. Trzymajcie się, cześć!